W tym odcinku pokażę Ci, dlaczego narzędzia I T w firmach upadają i jak wygląda model, który sprawia, że funkcjonują prawidłowo latami. Kanał ten napędza linia wdrożeń narzędzi I T w sellwise, której zadaniem jest wybrać i wdrożyć odpowiednie narzędzia dla Twojej firmy. Cześć, nazywam się Filip Kulikowski i witam Cię serdecznie w programie WiseTools, w którym prezentuję narzędzia usprawniające pracę. Firmy w Polsce są na takim etapie, że w bardzo wielu przypadkach mają narzędzia I T. Niestety te narzędzia albo nie działają prawidłowo, albo po prostu po czasie upadają i choć nawet prawidłowo działały, to przestają. C R M wdrażane trzeci raz. Marketing Automation działa tylko jako newsletter. Tikety wdrożone, żeby opanować reklamacje, ale nie wiadomo dlaczego od półtora roku działają tylko na jednym procesie. I wszystko byłoby fajnie, ale niestety chaos wraca jak bumerang. I w zasadzie to nie ma w tym nic dziwnego. Dlaczego? Dlatego, że tu niestety zawodzi postrzeganie. Tak, dokładnie. Postrzeganie tego, że wiele firm myśli o tym, że narzędzia to są po prostu aplikacje. Coś, co możemy dołożyć, pokażemy, będzie działać i wszystko będzie super. Nie biorą pod uwagę w ogóle tego, że to jest bardzo często zmiana codzienności, zmiana modelu pracy. Trzeba tą zmianą zarządzić i trzeba to potem jeszcze w czasie egzekwować. Dlatego w tym odcinku pokażę Ci model, który sprawia, że po prostu narzędzia funkcjonują prawidłowo w firmie latami. Bardzo często ten problem pojawia się dlatego, że narzędzia w firmie traktowane są po prostu jako aplikacja do włączenia, jako taki jednorazowy projekt, weźmy, odpalmy tego C R M-a, niech będzie, albo będzie C R M, to będzie porządek i kupmy to, no to wszystko wtedy się poukłada i będzie działać prawidłowo. Niestety narzędzia to tylko część sukcesu. Druga część to jest logika, to są procesy, to jest model pracy, to jest zmiana, to są nawyki, to jest edukacja, to jest egzekucja i pewnie jeszcze wiele innych moglibyśmy tu wymieniać. Ale uwaga, uruchamiam teraz ekran komputera i pokażę, jak działa model, dzięki któremu rzeczywiście będzie można zrobić, że w Twojej firmie te narzędzia będą funkcjonowały prawidłowo i będą przynosić korzyści, do których zostały wdrożone. I teraz uwaga. Narysuję fundament totalny. Numer jeden to jest wybór, czyli musimy rzeczywiście wybrać takie narzędzia, jakie naprawdę do nas pasują. Numer dwa to jest wdrożenie, czyli trzeba je po prostu wdrożyć w życie. I ja wiem, to nie jest nic odkrywczego, ale zaraz zobaczycie, jak bardzo można niestety spowodować, że to prawidłowo nie funkcjonuje. I numer trzy to jest utrzymanie. I pewnie teraz ktoś powie, ale Filip, to jest przecież banalne, my to już od dawna robimy i to działa. I super, jeżeli to od dawna robicie, brawo, że to działa. Niestety ja mam przynajmniej kilkadziesiąt konsultacji w miesiącu takich, w których okazuje się, że jednak to nie funkcjonuje. I teraz uwaga, mamy kilka takich przypadków. Jeżeli podchodzimy do wyboru, tak jak niestety w wielu sytuacjach to się dzieje. Wyszukujemy gdzieś w Google, klikamy demo, przyszedł handlowiec, pokazał piękne demo, powiedział, że nie martwmy się o nic, on wszystko dopasuje i będzie tak.
I my po prostu kupujemy to narzędzie, nie mając pojęcia zielonego, czy ono do nas pasuje, to popełniamy gigantyczny błąd tutaj na wejściu. Dlaczego? Dlatego, że okazuje się, że to narzędzie nie pasuje. A co to znaczy? Wystarczy obejrzeć choćby poprzedni odcinek o rozbudowanych procesach sprzedaży, gdzie naprawdę każde narzędzie nie będzie w stanie tego procesu odwzorować. Wystarczy po prostu pooglądać kilka odcinków o C R M-ach, które pokazałem i zobaczysz, że każdy z nich jest w stanie robić zupełnie inne rzeczy. Fundament mają dość podobny, ale różnią się możliwościami choćby realizacji procesów, raportowania, podprocesów, integracji z innymi narzędziami, generowania ofert i jeszcze pewnie kilku przynajmniej innych, ale to są takie fundamentalne, które wymieniłem. I teraz uwaga, jeżeli wybierzemy źle, to choćbyśmy nie wiadomo co i jakie cuda próbowali zrobić na etapie wdrożenia, to to się po prostu nie uda. Czyli wdrożenie nie będzie w stanie się udać, bo jeżeli nie jesteś w stanie odwzorować procesu w tym narzędziu, to nie będziesz w stanie go prawidłowo wdrożyć, żeby działało. Więc siłą rzeczy utrzymanie w gruncie rzeczy możemy nawet tak zrobić, bo tu się nic nie wydarzy, tak? Natomiast przyjmijmy inny scenariusz. Przyjmijmy scenariusz, że co trzeba zrobić, żeby prawidłowo wybrać. Otóż na pierwszym etapie, żeby prawidłowo wybrać system, choćby C R M na tym etapie, to musimy zrobić analizę. Ale ta analiza musi obejmować zarządzanie, musi obejmować plany rozwoju, uwaga, musi obejmować model, model pracy, czy ci ludzie pracują stacjonarnie, czy jeżdżą do klientów, jak wygląda proces, jak wygląda prospecting, jak startuje. No i tu wchodzimy w takie podstawowe rzeczy. Czy tu jest, czy tu jest prospecting, czy jest marketing w ujęciu generowania leadów, czy dostarcza te leady, czy potrzebna, jak działa, najpierw idźmy fundamentem, jak działa proces sprzedaży, obsługa, praca na bazie, czy jest i jak działa account management, integracje, słuchajcie, i wiele pewnie jeszcze innych, ale to są zdecydowane fundamenty, które musimy od strony logiki zanalizować, żeby na tej podstawie zbudować jakiekolwiek wymogi, które oprogramowanie je rzeczywiście spełnia, następnie zrobić testy, a na koniec wybrać odpowiednie. I to jest absolutnie, uważam, że Rzecz, której w ogóle nie można pominąć. Jakiekolwiek pomijanie tego etapu jest błędem kluczowym i fundamentalnym. Cała reszta się nie uda, jeżeli dokonamy złego wyboru i narzędzie nie będzie pasować do naszej firmy. That's all. Jeżeli teraz właśnie oglądając to zastanawiasz się i masz ten problem, jak wybrać, to po prostu wejdź w opis tego filmu, tam jest link do bezpłatnej konsultacji, wystarczy się zgłosić, a ja albo ktoś z mojego zespołu bardzo chętnie opowiemy Ci więcej o tym, jak pomagamy wybierać te narzędzia, jak to wygląda u nas, bo jest to kwintesencja naszej pracy. I teraz uwaga, dalej, jeżeli my prawidłowo wybierzemy takie narzędzie, to musimy zadbać o wdrożenie, ale tu mam dla Ciebie dobrą informację, bo teraz wdrożenie, oczywiście jest też materiał o wdrożeniu, więc nie będę w to wchodził, wystarczy go obejrzeć, zobaczcie, jak powinno wyglądać wdrożenie. Natomiast uwaga, to wdrożenie należy przeprowadzić jako rzeczywisty proces zmiany. Chciałbym, żeby to była kwintesencja. Nie jako pokazanie i dostosowanie narzędzia, tylko musi być zaprojektowany proces rzeczywistej zmiany. I teraz tak, co ważne, to jak ludzie dzisiaj pracują, to jest punkt A, to jak będą pracować z systemem C R M, to jest punkt B. I wy musicie zaplanować tą drogę jako proces zmiany codzienności pracy w narzędziu, codzienności pracy w ogóle w sprzedaży w tym momencie, żeby to funkcjonowało. Jeżeli założymy, że wdrożenie zamknie się prawidłowo i wszystko jest ok, to jesteśmy naprawdę już blisko długotrwałego sukcesu. Co to znaczy? To oznacza, że przed nami jest utrzymanie. Utrzymanie to jest bardzo ważna rzecz, w której, uwaga, co musi się wydarzyć. Po pierwsze i absolutne, musi być właściciel systemu. Czyli musi być osoba, która jest absolutnie odpowiedzialna. Osoba, zespół, dowolnie, zależy od firmy, od systemu, od jego skomplikowania. To będzie taki admin biznesowy i zarazem też admin funkcjonalny. On oczywiście z racji tego, że to w większości przypadków życia są SaaSy, to on nie musi dbać o serwer i o funkcjonowanie, o serwisowanie, o aktualizację, o takie rzeczy. Ale tu musi być admin biznesowy i funkcjonalny, w sensie jak pojawiają się nowe funkcje, on je ewentualnie musi testować, uruchamiać, współpracować z firmą wdrożeniową, jeżeli dalej z nią działacie w trybie utrzymania. Natomiast biznesowy bardziej, zobaczcie jaka literówka ładna, a biznesowy to znaczy, że on musi wam pomóc poprawiać procesy, zmieniać. I teraz jego rolą jest, on jest strażnikiem systemu. Czyli uwaga, procesy, baza, tu głównie zobaczcie duplikaty, tak? Procedury działania z systemem, bezpieczeństwo, dodawanie nowych, dostępy, tak? Nadawanie, odejmowanie, tak? Czyli onboarding, offboarding jak najbardziej, ale też praca z menadżerami nad rozwojem systemu. Czyli jeżeli coś się w systemem zmienia, coś się zmienia w naszych procesach, w naszej codzienności, w naszym działaniu, to jego rolą jest pracować z menadżerami nad tym, żeby ten system był cały czas zgodny z codziennością firmy, żeby był zgodny z życiem, żeby był zgodny z tym, jak wy pracujecie. I jeżeli zaczynają się problemy takie jak, że coś, coś upada, tak? Po prostu ludzie z jakiegoś powodu przestają pracować, pojawiają się jakieś problemy, tak? To, to on tutaj zabiera się za edukację i on tutaj wspiera egzekucję. Egzekucję tego, żeby ten system rzeczywiście działał, żeby ludzie pracowali. Jeżeli z jakiegoś powodu tego nie robią, to to jego zadaniem razem z menadżerami jest znaleźć ten problem i dowiedzieć się, dlaczego oni tego nie robią i co trzeba zrobić, żeby rzeczywiście to robili. I to jest bardzo ważne. I teraz zobacz, jeżeli wiemy, co to jest i podeszlibyśmy do tego w taki sposób, jak się dzieje niestety w wielu organizacjach, że to po prostu nie działa. Mamy wdrożenie, mamy utrzymanie. I teraz się chwilę pobawimy. Zobaczcie. Jeżeli wdrożenie jest totalnie po prostu, wiecie, poszło nieprawidłowo, system nie działa, nie funkcjonuje, to w gruncie rzeczy można zapomnieć o utrzymaniu. No nie, ono praktycznie nie będzie istnieć. I teraz uwaga, to nie jest jeszcze taka sytuacja totalnie przegrana jak w przypadku złego wyboru, dlatego że tu możemy jak najbardziej do tego podejść. Możemy zrobić po prostu rewdrożenie. Możemy ten system uratować. Czyli trzeba wrócić do tego momentu, ale w tym momencie zrobić po prostu analizę aktualnego stanu i uwaga, bardzo ważne, procesów i narzędzia. Nie tylko narzędzia, tak, że ktoś wejdzie w narzędzie i powie, co poprawić. No nie. Analiza musi być i procesów, i z, z zespołem, i z menadżerami, i dopiero narzędzia. I wtedy musimy mieć obraz, jak jest, jak powinno być. I spokojnie możemy zrobić rewdrożenie. I to się może rzeczywiście bardzo dobrze udać, bo jeżeli system jest w stanie odzwierciedlić rzeczywistość firmy, to można go po prostu poprawnie wdrożyć i tą sytuację uratować. I wtedy sobie spokojnie wracamy na tą prawidłową drogę i jeżeli mamy system dobrze wdrożony, i teraz zaczyna się ciekawa zabawa, słuchajcie. Nie ma utrzymania. I wiecie, co się dzieje? Po prostu, zobaczcie, nie ma właściciela, nie ma tego admina. Nagle ktoś inny dodaje użytkowników. Nagle przychodzą nowi ludzie, w zasadzie nikt ich nie szkoli. Mówią, a weź tu porozmawiaj z Markiem, Anią, Filipem albo Michałem, oni ci pomogą, tak? A oni nie mają czasu, więc średnio pomagają. Więc ktoś zaczyna popełniać błędy. Zespół się rozrasta, menadżer na przykład nie miał czasu, więc się nie zajął. Nie było tam raportów, które go interesowały, ale nie miał kto ich zbudować, więc on zaczął sobie raportować poza systemem i coś kombinować. I ten system powoli, powoli zaczyna się degradować. Nie ma nikogo, kto by ten proces zatrzymał.
I ja to wiele razy widziałem już w firmach. Po prostu rok, dwa, trzy lata temu systemy były wdrożone. Ba, nawet w tym tygodniu rozmawiałem z klientem, który mówi do mnie: Filip, my już trzeci raz podchodzimy do wdrożenia systemu C R M. Niestety poprzednie po około dwóch, trzech latach przestawały nam działać. W jednym przypadku był inny powód, w drugim przypadku inny, ale zawsze skutek był dokładnie ten sam. Po prostu system przestał funkcjonować, stawał się kosztem, wszyscy byli sfrustrowani i to nie działało. I teraz uwaga, co w takim razie z tym zrobić? To jest ten trzeci moment, o którym mówiliśmy, czyli utrzymanie. I teraz, jeżeli pierwsze dwa elementy, wybór jest, to jest absolutny fundament. Naprawdę, jeżeli dokonany jest prawidłowo, to wdrożenie, rewdrożenie można powtarzać. Jeżeli wybór jest źle zrobiony, nic nie zrobimy. Jeżeli wdrożenie się udało, super. Jeżeli nie, to można zrobić rewdrożenie i wrócić na prawidłową ścieżkę i teraz utrzymanie. Absolutnie kluczowy proces, dlatego pamiętaj proszę, żeby we wdrożeniu zawsze mieć program tego, że musi być warsztat administratora, musi być wyznaczany od początku, już przystosowywany do tego właściciel systemu po twojej stronie. Musi on być wyposażony w wiedzę na temat systemu, funkcjonalności, jego działania w tej firmie w sensie procesowego. Musi rozumieć, do czego ten system został wdrożony i co jest jego celem i musi umieć tym systemem zarządzać. Czyli musi dostać też plenipotencję do tego, żeby rozmawiać z menadżerami, z zespołami, żeby ich w razie czego szkolić i żeby konsultować z menadżerami, co w tym systemie i jak ma się zmieniać i stać na straży tego. Oczywiście w wielu przypadkach, jeżeli to jest jedna osoba, to on potrzebuje wsparcia, dlatego bardzo często firmy, które wdrażają, my również mamy taki program, w ramach którego pomagamy utrzymywać po prostu te systemy od strony biznesowej. I od jakiegoś czasu nawet zrobiliśmy tak, że we wdrożeniu mamy taki program, że przez rok po wdrożeniu zostajemy z tym właścicielem systemu i go wspieramy, widzimy się z nim raz na kwartał i mu po prostu pomagamy, rzeczywiście nadzorujemy, czy ten system prawidłowo funkcjonuje w tej firmie. W mojej ocenie ten model, jeżeli jest prawidłowo przeprowadzony, to rzeczywiście on zapewni prawidłowe funkcjonowanie tych narzędzi w firmie. Dlatego, że niezależnie czy to masz C R M, marketing automation, system do zarządzania projektami, system do zarządzania reklamacjami, centralkę telefoniczną, system do prospectingu, cokolwiek. Jeżeli prawidłowo wybierzesz, prawidłowo wdrożysz i będziesz utrzymywać i zadbasz o ten proces, to to narzędzie będzie funkcjonowało. Jeżeli wybierzesz nieprawidłowo, to koniec tego procesu. Pozostałe dwa etapy zawsze jesteś w stanie naprawić. Rewdrożenie nie ma problemu. Jeżeli nie było utrzymania, to znowu wracamy do rewdrożenia, rewdrażamy i utrzymujemy. To wszystko można naprawić, ale wybór jest absolutnie fundamentalny. Z mojej strony to wszystko dzisiaj. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie dla Ciebie wartościowy. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, daj suba. Jeżeli ten odcinek właśnie jest wartościowy, to proszę Cię, daj łapkę w górę. To jest dla mnie znak, że, że te materiały, które tworzę, są dla Ciebie przydatne i po prostu Ci pomagają albo po prostu się podobają. I oczywiście, jeżeli chcesz o czymkolwiek porozmawiać, masz jakieś pytania, śmiało pisz w komentarzu, a jeżeli chcesz, żebyśmy Ci pomogli wybrać, wdrożyć i utrzymywać narzędzia, to śmiało pod tym filmem masz link do bezpłatnej konsultacji, wystarczy się zgłosić, a ja albo ktoś z mojego zespołu bardzo chętnie Ci pomożemy. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!